Hene une hene every ora sarene mercy. Widzowie, piesek zostaje z Honi i kod w sklepie Fortnite na razie Honi, a niedługo więcej informacji będzie na streamie i nowości, także bądźcie czujni. No daję radę, daję radę, no co mam nie dawać? Kupuję sobie jakieś obiady gotowe, takie do odgrzania w żabce. <laughs> Chleb, jajka, pasztet. No i kurwa żyję jakoś. Żółw, a co ja kurwa jestem, mini Mike? Żółwie będę kupować? Żółwie są useless. Nie wiem, po co mieć żółwia. Moja babcia ma żółwia, którego w spadku pewnie dostanę, bo on już ma ze 100 lat.
Się wystrzelają.
Co zrobię z pokojem Honi? Ta, studio to zrobię dojebane. Ty jesteś kurwa...
Nikt nie jest najlepszy, pamiętajcie.
Mlewy 777, czy ty jesteś kurwa, czy ty masz mózg w ogóle,
Ja jestem.
No ty to tam ścież chuja.
człowieku? Studio Polsatu kurwa tam zrobię, no nie wiem, kurwa, skąd tacy debile
Wyszedł mi
Nice. Patrz
się biorą?
na boksa, flashuję
pałac cały czas.
Pewnie 4 nawet.
Pewnie 5 może rozdać, co? Mutancie jebany. Dawaj, dawaj, jedź, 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 jedź,
Nice, zabijesz,
O
jedź, jedź,
zabijesz.
Pa kurwa
no, kurwa
Jeszcze jeden long.
jak...
mleko, nie?
jedź, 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 jedź.
Ej, chuję debil. Dobra, jedziemy bez smoków żadnych, kurwa. Na czysto, na
Ja
Palę za dwójkę, palę za
czysto, kurwa.
zostaję longa.
dwójkę.
Zostaję longa.
Palę za drugą.
Flash, kurwa, CT jakiś.
Uważajcie, tam on smoke jakieś dał. Ej no. Ale wy nie widzicie, że go... No za dwójką jest!
Jest na jeden jest. Za boksem, w smoku jest. W smoku macie kwadrat.
Ej, Roman!
Weź leży.
Ejsa robię.
Chuja robisz.
Dajcie ostatniego, nie?
Tam, no Maciek ma 4, dajcie mu.
Kurwa, zabijam go.
Aj!
Co wy tyfy?
Ej, ale... Deagle na
Pod oknem kurwa jest i Deagle i Scout jest na B1, ale Scout jest mocno obity. Kurwa! Kurwa!
Konektor.
Weź mi coveru CT.
Jebane!
Dżungla.
Dzwonię na policję.
Plant.
Ale kurwa nie na konfić, tylko powiedzieć im, że ich rozjebie. Nie spotkaliście się z taką sytuacją jeszcze? Kurwa, jaki pasztet w ogóle twardy z lodówy cpel. Ja nie dobiegnę.
Jesteś bot.
A ty jesteś kurwą, ty! Zamknij ryj, spadłem przez ciebie.
A miałem ci już Ursusa wysłać, nie? Już miałem potwierdzenie mobilne na Steamie, ale dobra. Za te słowa...
W chuju mam ten twój nóż.
O nie.
I tak byś mi nie wysłał, takie gadanie, kurwa.
Dobrze. Dobrze, w chuju go masz? Dobra, wysyłam ci go właśnie.
<laughs>
O nie, nie będziesz go miał w chuju. Właśnie się nim zainteresujesz teraz.
No takiej sytuacji jeszcze nie miałem.
Kurwa, patrzeć coś, jak mi przejmujemy.
No to patrzyłem, kurwa, okno.
Paka leży.
No ja jestem pod schodami.
Ty tyle płaczesz, kurwa, no padłeś, bo chujowo grasz i zamknij ryj, no taka jest prawda.
Nie, bo trzech kurwa stoimy na midzie i hop kona pikuje, no.
Co z kodem w Fortnite? Póki co koda honey cały czas używają równi goście, a niedługo będzie więcej informacji na ten temat.
No, panika gaming, kurwa. Chciałem.
Tak, Diablo, bo tak się stanie.
O, ale Wilko jak przykrył, kurwa, to jest cover, nie?
Okej.
Dżungla!
To ja, kurwa!
No wiem.
Rozjebię cię zaraz. No i dobra, zdradziłeś pozycję, co za dzieciak. Zajebisty jesteś, kurwa, jesteś takim frajerem, serio.
Konektor chodzi.
Konek.
Obyście przegrali tą rundę.
Chłopie.
Co za kurwa debil, serio.
Ale dostał pyrę pod nogi.
Jak tak przeskoczyć, jak
Kurwa.
No, spacja i rzuć się!
wy?
Spacja i
Dobra, tutaj.
Dobra, ale to na razie stoję nad tym swoim.
rzuć się!
A Zinoldzik się wyje.
Kurwa, jebać! Kocham cię, ty kurwo jebana!
Kurwa, bym wyjebał komuś!
Maniek jaka krawężnik zajebał.
Czy...
Co?
Jak na przykład dałbym screena swoich żabsów i ludzie by na przykład robili zakupy w żabsach, to by mogliby mi nabijać TT?
Głupi podkreślenie równy podkreślenie gość wpłacił 10 zł. Kocham cię Zony, nie zmieniaj się, chyba ze na lepsze,
Chłopie, to jest karalne przecież.
Czemu karalne?
wszystko będzie dobrze.
Prawdopodobnie dostałbyś bana w każdej żabce w
No, bo
Bo...
Polsce.
oszukujesz polską gospodarkę, chłopie.
Ale chłopy, ja bym wtedy mógł te obiadki odbierać, bo one są za żabsy też.
Ja pierdolę, gość zarabia 100 tysięcy miesięcznie i kurwa w żabce obiady chce za punkty widzów odbierać.
Chłopczyku, nie...
Rozumiesz to?
Ale nie...
Nie wytrzymam, kurwa, zaraz.
Ale jakie 100 tysięcy? Jak ty to wyliczyłeś?
Gość 100 tysięcy miesięcznie zarabia i on kurwa chce widzom, żeby mu żabcy nabijali, żeby on sobie obiady kurwa odbierał.
Nie robię.
Ale chłopie...
Nie, ja pierdolę, nie wytrzymam.
Jakie 100 tysięcy? Skąd ty to wziąłeś? Astralisa zrobili! Astralisa zrobili! Czterech tam jest, kurwa!
No to dawaj, kurwa, no, dawaj, no.
Na ajście! Piramidę kurwy zrobiły.
Zamykam go.
Ale z tym kurwa takim ściekiem, nie?
Bo ja nie zamykam.
Kurwa, 1-0.
Ale daję z ciebie wszystko. Nie mogę zagrać lepiej. Nie mogę zagrać lepiej. Co z Arią? Aria! A, nie ma jej Biblet Hump.
Mida, Mitsu.
Dwóch?
Niestety Aria se...
Nie wiem, jeden na pewno.
Także widzowie, Aria pojechała z Honi, bo to był jej pies, a kot w sklepie Fortnite na razie jest Honi. Niedługo więcej informacji będzie ujawnionych na transmisji na żywo. Pozdro. Faktycznie, mam jakiś model żula, kurwa. Jedna ręka jakoś to wyżej z tą kosą?
Lecę long.
Tak.
Nie słyszysz, kurwa, jak gada?
A faktycznie, no.
Daj diablo.
No.
Weź tam babeczkę, daj na głosik, to może nas coś nauczy. A chujcie to!
No, Łukaszek, ile jest postaje krawędzi?
Ale kurwa, nie interesuj się, co?
<laughs> Kurwa!
Palaczek, Nejdzik.
Aj chuj.
Jest B.
Jeden z
Paka jest.
To nie teraz.
mida umarł.
Peszuję kurwa na to B.
A ławka, ławka, fora.
Za besem jeden.
Kurwa, co to było? Sfelidło jebane!
Besie. Kurwa.
Kurwa, bez i ławka.
Ławka i...
Bez i ławka.
Ej, ty się nie robicie, kurwa.
Kurwa, dobra, utkaś, kurwa, skupmy się.
Zamknij ryj, zamykaj.
Nie, przecież zamkną się pizdy,
Zamknij ryj, kurwa,
Zamknij
kurwa.
zamykaj tam pało.
ryj!
Ja pierdolę, jakbyś zrobił więcej, to byśmy wygrali, nie?
Zamknijcie te kurwa ryje!
Może podsadzę cię, wilku.
Wylewiasz.
A nie, dobra.
Tylko dwa jebane kile zrobiłeś.
Dawaj po to. Nie.
Ta gra jest zjebana!
O, dobra, dobra, klipujemy to, klip,
Widziałeś to?
Ja to
dobra.
Jestem kurwa.
widziałem, no.
Ta gra jest spierdolona, stary.
Ale wydaje mi się, że nie trafiłeś i tak.
Trafił, trafił.
No jak nie trafiłem?
Celowany był.
Nie ma kurwa czasu.
Nie no, widzowie, zróbcie klipa.
Ja pierdolę. Nie, ta gra jest rozjebana, no.
Ale Snax ostatnio też pokazywał, że ten...
Mojego kontaktu.
Działa, kurwa, Discord jebany. No jak nie umiesz, kurwa, z tego zaproszenia wkleić i, kurwa, dołączyć na Discorda, to znaczy, że Discord nie jest dla ciebie, no kurwa jebana.
Sprawdzam, podjeżdża pod ciebie. Paka jest nano.
Kurwa! Aj, laga miałem w oknie na midzie. Kto tak stoi, kurwa? Przecież on tam stał, to nie wiem, pierdolę tą rundę, nie zaliczam w ogóle tego.
B auto jeden.
Co tam, Ginoldzik, u ciebie słychać ciekawego?
Koleżanką nie pomyślałaś, że to trochę risky? No bo trochę risky w internecie pokazywać swoje ticy. Lepiej jak pokażesz, jakie se zrobiłaś tipsy. Chociaż mnie to jebie i otwieram sobie chipsy. Tu na streamie mi widzowie.